Hej, nazywam się Beata i jestem lektorką w Szkole Trolltunga. W dzisiejszym odcinku w ramach powtórki podstaw mam dla Was trochę gramatyczny temat, który dotyczyć będzie zaimków wskazujących. Zaimki wskazujące, jak sama nazwa mówi, służą nam do wskazywania, podkreślania rzeczy, elementów w zdaniu. Za ich pomocą możemy podkreślić, że coś jest blisko nas, albo wręcz przeciwnie, daleko. I nie musi tu chodzić tylko o bliskość w znaczeniu fizycznym, ale na przykład także bliskość w czasie. Jeśli chodzi o zaimki wskazujące, to dzielą się one na dwie grupy. Mamy zaimki bliższe i dalsze. Zaimki bliższe to denne dla rodzaju męskiego en i rodzaju żeńskiego ei, dette dla rodzaju nijakiego et oraz disse dla liczby mnogiej. Z kolei zaimki dalsze będą to den dla rodzaju męskiego i żeńskiego, de dla rodzaju nijakiego oraz di dla liczby mnogiej. Aby zapamiętać, które z tych zaimków to bliższe, które dalsze, warto pomyśleć o tym w ten sposób. Jeśli patrzymy na coś z bliska, to jest to dla nas większe niż jak gdybyśmy patrzyli z daleka. Widzimy też wtedy więcej szczegółów i tak dalej. Dlatego zaimki bliższe po norwesku to te, które są również dłuższe. Denne, dette, disse. A dalsze den, de, di są krótsze, czyli w pewien sposób mniejsze. Inną ważną rzeczą, o której należy pamiętać, gdy używamy zaimków wskazujących, to to, że po nich zawsze występuje forma określona rzeczownika, a nawet przymiotnika, jeśli on też jest częścią tego zwrotu. Tak jak w przykładzie. Skal du ta denne jakka eller den? Weźmiesz tę kurtkę czy tamtą? Jeg liker ikke denne ideen. Nie podoba mi się ten pomysł. W rozróżnieniu odległości mogą nam często pomóc dwa słówka, dwa przysłówki miejsca, czyli her, tutaj, oraz der, tam. Często der będzie występowało w połączeniu z borte, czyli der borte jako tam dalej. Liker du disse blomstene her, eller de blomstene der borte? Podobają Ci się te kwiaty tutaj, czy tamte kwiaty tam dalej? I to już wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Wydaje mi się, że nie był to szczególnie skomplikowany gramatyczny temat. Natomiast jeśli macie jakieś pytania nadal, to zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Zapraszam też do zapisywania się na nasze kursy, gdzie będziemy mogli odpowiedzieć na wszystkie dręczące Was pytania dotyczące Norwegii i norweskiego. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!